Zapraszam Cię do praktyki jogi nidry. Przyjmij wygodną pozycję ciała. Możesz usiąść w fotelu lub ułożyć się na podłodze, na macie czy na łóżku, biorąc pod głowę niewielką poduszkę czy złożony koc. Pamiętaj o rozluźnieniu ubrania, pasków, zdejmij buty lub kapcie, tak żebyś miała, miał jak najwięcej swobody. Łagodnie zamknij oczy i zwróć uwagę na ułożenie poszczególnych części ciała, zarówno gdy pozostajesz w pozycji siedzącej, jak i w leżącej. Nogi odsuń od siebie, tak aby się nie krzyżowały ani nie dotykały. Ręce ułóż na oparciach fotela lub gdy leżysz na podłodze w pewnym oddaleniu od tułowia. Głowę ułóż wygodnie, wspierając ją o oparcie fotela lub naturalnie układając na podłodze. Cały tułów ułóż wygodnie, tak aby jak największa jego powierzchnia stykała się z powierzchnią fotela lub maty czy dywanu. Pamiętaj, że joga nidra jest prostym ćwiczeniem relaksacyjnym. Jest sztuką niedziałania.
Polega na utrzymywaniu całkowitej pasywności fizycznej i psychicznej. Obserwujesz i doświadczasz tego wszystkiego, co się pojawia w obrębie Twojej świadomości podczas sesji. Poddajesz się temu, co jest w danej chwili. Nie kreujesz własnych myśli i wyobrażeń. Stajesz się obserwatorem tego, co jest. Po przyjęciu wygodnej pozycji pozostajesz w całkowitym bezruchu. Bądź otwarta, otwarty. Nie oczekuj niczego specjalnego. Wszystko, co pojawia się w Twojej świadomości, jest naturalne. Obserwuj to. Zanim zaczniesz właściwą relaksację, ustal brzmienie pozytywnej myśli lub zdania, które będzie przewodnim motywem Twojej sesji relaksacyjnej. Może ono brzmieć na przykład tak. W czasie relaksacji osiągnę głęboki spokój wewnętrzny. Ustalasz swoją własną pozytywną myśl, taką, która jest dla Ciebie ważna w danym dniu. Powinna być krótka i zrozumiała. Teraz jest czas na jej sformułowanie. Kiedy już wiesz, co chcesz uzyskać, to powtarzasz ją świadomie w myślach trzy razy.
Przechodzimy do rotacji świadomości po poszczególnych częściach ciała. Kieruję uwagę w poszczególne punkty ciała. Odczuwam prawą dłoń, kciuk prawej dłoni. Odczuwam go, wyobrażam go sobie. Następnie palec wskazujący. Przez moment odczuwam i wyobrażam sobie to miejsce i przechodzę do następnego. Robię to bez nadmiernej koncentracji. Palec środkowy, serdeczny, mały, wnętrze dłoni, wierzch dłoni, prawy nadgarstek, prawe przedramię, prawy łokieć, prawe ramię, prawy bark, prawa strona klatki piersiowej, prawe biodro, prawy pośladek, prawe udo, prawe kolano, prawe podudzie, kostka prawej nogi, pięta prawej stopy, grzbietowa część stopy, podeszwa, duży palec prawej stopy, drugi palec stopy, trzeci palec, czwarty palec i mały palec prawej stopy. Moje ciało jest zupełnie spokojne i bezwładne. Mój umysł jest oddalony od wszelkich spraw niezwiązanych z relaksacją.
Kieruję uwagę na lewy kciuk, odczuwam go i wyobrażam go sobie. Następnie kieruję uwagę na poszczególne punkty ciała lewej strony. Palec wskazujący, palec środkowy, palec serdeczny, mały palec lewej dłoni, wnętrze lewej dłoni, wierzch lewej dłoni, lewy nadgarstek, lewe przedramię, lewy łokieć, lewe ramię, lewy bark, lewa strona klatki piersiowej, lewe biodro, lewy pośladek, lewe udo, lewe kolano, lewe podudzie, kostka lewej stopy, grzbietowa część stopy, podeszwa, duży palec lewej stopy, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec i mały palec lewej stopy. Moje ciało jest zupełnie spokojne i bezwładne. Mój umysł jest oddalony od wszelkich spraw niezwiązanych z relaksacją. Odczuwam kontakt ciała z podłożem.
Kieruję uwagę na stopy. Odczuwam je. Wyobrażam je sobie. Przenoszę uwagę na pięty, na łydki, tylną część ud, pośladki, plecy, dłonie, przedramiona, ramiona, barki, kark, szyję, głowę. Odczuwam tylną część głowy. Cała głowa staje się bezwładna i ciężka. Odczuwam kontakt ciała z podłożem. Ciało jest zupełnie bezwładne. Oddycham naturalnie i harmonijnie. Kieruję uwagę w stronę czubka głowy. Odczuwam twarz i przednią część ciała, czoło, punkt pomiędzy brwiami, prawa brew, lewa brew, prawa powieka, lewa powieka, prawe oko, lewe oko, prawe ucho, lewe ucho, prawa skroń, lewa skroń, prawe nozdrze, lewe nozdrze, górna warga, dolna warga, prawy policzek, lewy policzek, podbródek, żuchwa, przednia część szyi, prawy obojczyk, lewy obojczyk, prawy bark, lewy bark, prawa ręka, lewa ręka, środek klatki piersiowej, górna część brzucha, centrum brzucha, dolna część brzucha, biodra, prawa noga, lewa noga, prawa stopa, lewa stopa. Oddycham naturalnie i spokojnie. Odczuwam całe ciało. Oddycham harmonijnie i spokojnie. Przez kilka chwil obserwuję oddech przepływający przez nozdrza, jamę nosową, tchawicę, oskrzela, płuca i z powrotem. Wyczuwam naturalny ruch mięśni oddechowych, delikatne napięcia i rozluźnienia towarzyszące oddechom. Oddech przepływa swoim naturalnym rytmem, bez mojej ingerencji. Mogę powiedzieć, że oddycha się sam. Pozostawiam go własnemu rytmowi.
Pozostaję w spokoju. Mój umysł jest wyciszony. Nie śpię. Jestem na granicy snu i jawy. Staram się obserwować to wszystko, co spontanicznie wyłania się i ukazuje w mojej świadomości. Widzę obrazy. Wyobrażam sobie sytuacje. Jedne związane są z tym, co wydarzyło się w przeszłości, inne odnoszą się do chwili obecnej, a jeszcze inne wybiegają w przyszłość. Nie ingeruję w to, co się pojawia. Myśli, impresje, wyobrażenia i wizje, okruchy wspomnień. Jestem jedynie ich obserwatorem. Pozwalam im przychodzić i odchodzić, kiedy chcą i jak chcą. Teraz pozostaję w stanie zupełnego wyciszenia.